Dobra, to zaczynamy fotografowanie. Dzisiaj e, kamerę mam umieszczoną na aparacie, także będziecie mieć mniej więcej e, taki sam widok jak ja w aparacie. E, zaczniemy sobie od fotografowania łazienki. Statyw jest chyba, monopod jest chyba za nisko. Jest tutaj, nie ma żadnego okna, jest samo światło z świetlówek. Na ekranie mojego aparatu wygląda to dość pomarańczowo, ale później skorygujemy to balansem bieli. Fajne jest to, że możemy sobie drzwi na maksa otworzyć tutaj, także będziemy mieć dostęp z każdej strony praktycznie tego mieszkania, tego pomieszczenia. Trochę mnie wkurza to, że ta zasłonka tutaj jest tak krzywo, no ale nie wiem, czy jak ją wypuszczę z tego, będzie coś lepszego. Chyba nie. Podobnie. Jakby to ją otworzyli do wanny, będzie to lepiej wyglądało. Albo bardziej naturalnie. Dobra, zostawimy ją w wannie. Okej. Okay. Dość wysoko jest tutaj ten e, ta umywalka, więc trzeba będzie to fotografować z wyższej pozycji trochę, żeby to miało, żeby to jakoś dobrze wyglądało. E, ostrość ustawiona. Zrobię sobie jedną dziesiątą sekundy bez lampy błyskowej. Czasowe wyzwolenie mi zostało po poprzednim, poprzedniej pracy. Dobra, jedziemy. Pierwsze zdjęcie. Zrobię sobie dwa razy, gdyby coś się poruszyło czy coś. Dobra, drugie zdjęcie zrobiłem sobie z tej pozycji. Na wprost. Ten sam czas. Jedna dziesiąta sekundy. Dobra, to już jest zrobione. Przechodzimy do następnego pomieszczenia. To jest taki jakby living room z połączoną kuchnią i tam jest sypialnia. Z boku też nie ma żadnych drzwi, są otwarte przestrzenie do tej sypialni. Zobaczymy to sobie jeszcze szerzej, mogę tutaj te drzwi otworzyć, żeby, żeby mi nie wchodziły w kadr. Dobra, teraz sobie strzelimy tutaj z tego, z tego rogu. Czas muszę sobie skrócić. Chcę troszkę szczegółów za okno widzieć. Za oknem widzieć jest dość jasno. Poza tym mamy te lampki na ścianach, nie na suficie, także one też zawsze, zawsze trochę prześwietlają. Dobra, mamy jedną setną I S O czterysta, e, przysłona siedem jeden. Błyśniemy sobie lampą. Muszę uruchomić tą lampę.
Dobra, mamy, zrobimy z jedną szesnastą, zaczniemy sobie. Zobaczymy, czy to wystarczy. Dość ciemny ten dywan jest na podłodze, więc trochę światła nam znika tam, ale jedna, między jedną szesnastą a jedną ósmą powinno być ok. Kadr też jest w miarę w porządku, dobra. Teraz zamkniemy sobie drzwi. Zrobimy sobie od drugiej strony. Będziemy mieć te, będziemy mieć tutaj te wszystkie mm, przejście do tej, do tego pokoju, do sypialni. Dobra, kadrujemy, jest prosto. Czas zostaje taki sam, dlatego że cały czas jesteśmy w tym samym pomieszczeniu, warunki się nie zmieniły. Tamto pomieszczenie jest trochę ciemniejsze, to drugie, to sypialnia. Więc chyba sobie wydłużę czas do jednej sześćdziesiątej, żeby tam trochę więcej światła złapać. No i lepiej to wygląda. Dobra. Jeszcze zobaczymy, czy tutaj od tej strony da radę coś jeszcze zrobić, żeby to jakoś lepiej wyglądało, bo chyba tam za mocno sobie wziąłem ten kaloryfer z tej strony. Dobra, spróbujemy sobie jeszcze z trzeciej strony. Tutaj za tego fotela skadrować. Coś musimy sobie wyrównać poziom. Bo gdzieś tutaj się nam przestawić, stoimy chyba nierówno. Dobra. Mamy jedną sześćdziesiątą. Troszkę za mocno ta lampa. Myślę, że mogę sobie wydłużyć czas. Wydłużę sobie yy, do jednej czterdziestej i jedną trzydziestą drugą sobie błysnę. Za bardzo z tamtej strony jest za mocno. Ta strona jest nieoświetlona. Prawa strona jest mniej doświetlona, więc przesunę sobie lampę na prawą stronę i powinno być ok. Dobra, przejdźmy do kuchni. Zrobimy sobie tutaj. Zrobimy sobie, też podniosę troszeczkę wyżej monopod. Ta kuchnia jest naprawdę minimalna. Musimy jakoś to zrobić, żeby to wyglądało na trochę przestrzeni. Za dużo tych ścian tutaj nie chcę łapać. Mniej więcej, żeby to było symetryczne z każdej strony, żeby ta, ta ściana była... Nie wiem, czy nie obniżę tego jeszcze, żeby trochę więcej przestrzeni złapać. Chyba tak zrobimy. E, na kamerze macie troszeczkę szerszy widok, bo ja tutaj tego e, gniazdka po lewej stronie nie łapię u mnie na, u mnie na aparacie. Dobra, próbujemy. Też chyba nie będę sobie robił żadnych ujęć z lampą. Wydłużę czas do, sobie czas do jednej dwudziestej piątej. Jest takie prześwietlenie tutaj na środku, także chyba sobie jednak ten czas trochę skrócę do jednej czterdziestej. I błysnę sobie, ale jakoś bardzo lekko, typu jedna sto dwudziesta ósma albo jedna sto sześćdziesiąt, jedna sześćdziesiąta czwarta. Dobra. Teraz zrobimy z każdego rogu tutaj sobie podniosę wyżej. Dobra.
I pojedziemy sobie ten sam, ta sama moc lampy i ten sam czas naświetlania, jedna czterdziesta. Zrobię sobie jeszcze jedną. Jak widzicie, to naprawdę jest bardzo mało przestrzeni widać. Może jeszcze obniżę to trochę. Nie chcę, żeby było za nisko, bo wtedy będzie te kuchni, te blaty w kuchniach zawsze powinny być widoczne. Zrobię sobie dwa ujęcia, później zobaczę na dużym monitorze, które będzie lepiej, wyżej, niżej. Dobra. Teraz coś można było zrobić tutaj z tym pokojem. Jest to fajne przejście między tymi poko-, między living roomem a pokojem i mamy tutaj ten fotel, który nam wchodzi w kadr. Jakbyśmy sobie to zrobili coś, tylko że chcę też mieć całość tych łuków i żeby to było proste. Zaraz sobie to skadrujemy. Dobra, mniej więcej symetrycznie z każdej strony. Mam czas jedną sześćdziesiątą. Tutaj sobie trochę dobłyśniemy. jedną szesnastą. Jest ok. A tam mamy znowu niedoświetlone trochę. Spróbuję sobie za jedną czterdziestą to zrobić. No teraz jest, teraz jest lepiej. Nie wiem, czy użyję to zdjęcie, zobaczymy. Dobra, przejdźmy do pokoju, do sypialni. Mamy tutaj szafę, która też jest ważna dla kupujących, bo wiadomo, że każde miejsce, gdzie można schować rzeczy, są dość ważne. Więc chcemy, żeby się ta szafa w kadrze załapała. Dobra, ustawimy sobie ostrość. Manualnie ustawiam na około dwa, dwa metry. Przy szerokim, e, przy szerokokątnym obiektywie nie ma to jakiegoś wielkiego znaczenia. Na pewno będzie ostro. Dobra, tu mamy czas z poprzedniego zdjęcia, czyli mamy jedną czterdziestą, ale już robimy sobie tutaj w tym pomieszczeniu, będziemy mieć tylko jedno pomieszczenie na zdjęciu, więc spokojnie możemy sobie ten czas, e, skrócić. Skróciłem do jednej sześćdziesiątej i błysnę sobie jedną szesnastą. Za mocno, jedną trzydziestą drugą, no jest ok. Dobra, jedna strona. Teraz sobie zrobimy z drugiej strony. Tutaj do szafy nam się nie uda wejść, bo już sprawdzałem, są półki, także nie ma opcji, żebyśmy to zrobili z innej perspektywy, znaczy w sensie, żeby było szerzej tam. Dobra, ustawmy sobie poziom. Ok. Spróbujmy to złapać tak. Dość szeroko jest.
Ten sam czas, to sam, to samo przesłona. Dobra. Jeszcze sobie zrobimy z tego rogu. Myślę, że zostawię sobie tutaj aparat. Błysnę sobie, tam jest przestrzeń. Zobaczę, ile mam. Aha, to sobie stąd nie błysnę, bo mam, będę w kadrze. To odkręcę sobie, odkręcę sobie lampę, spróbuję gdzieś tutaj ustawić. Mam nadzieję, że błyśnie, zobaczymy. Jak nie, to trzeba będzie... No niestety nie błysnęła. Ta podczerwień nie działa pod takimi kątami. Wskaźniki. Sobie tutaj za chwilę, na chwilę zawisną na kablu. Tutaj założymy sobie lampę na aparat. I będziemy próbować. Tutaj nie możemy sobie stąd wyzwolić, bo będzie nas widać. I teraz błysnęło. Jeszcze raz dla pewności. Dobra. Jak tam kadr? Sprawdzimy, żeby nie ruszać aparatu, dopóki się nie przekonamy, że kadr jest ok. Dobra, w porządku. Jeszcze agent życzył sobie, żebyśmy mu zrobili parę takich pomieszczeń, które są wspólne. Tak jak mówiłem, sobie zrobimy jakieś wspólne części. Tutaj nie będę używał lampy błyskowej, te pomieszczenia są dość duże, więc nie byłoby sensu. I zrobimy sobie jeszcze ogród za chwilę. Jeszcze ostrość. Dobra, zrobimy sobie czas. jedna dwudziestą piątą. Jeszcze sobie zrobimy z jedno zdjęcie. Tutaj chyba sobie zrobię H D R. Trzy zdjęcia, jeden V, bo jest duża różnica światła. pięć sekund. Jedziemy. Dobra. Jeszcze pralnia jest. I jedziemy sobie na zewnątrz, zrobimy sobie kilka fot tutaj. Musimy sobie zmienić czas na trzysta dwadzieścia. Ustawimy sobie ostrość. Dobra. Jedna fota. Ten ogród tutaj też nie jest jakiś imponujący.
Dobra. Z tymi przestawionymi krzesłami sobie zrobię jeszcze jedną fotę. Z tej strony. Jakieś pudełka. Dobra. Zrobimy sobie jeszcze trawnik. Nie wiem, czy to jest jakiś większy ogród jeszcze. Tylko to, co tutaj widać. No, chyba nie ma. Ale jeszcze zobaczymy. Tam coś jest. Przejdziemy i zobaczymy. Dobra. Zobaczymy, co tutaj jest. Jest tu jakiś więcej ogrodu? No, trochę jest. Też warto zrobić. Dobra. Idziemy dalej. Sobie od drugiej strony. To już jest chyba ulica, wejście główne. Dobra. Gdzie my tu wyjdziemy? O, dobra. Musimy wrócić do... Nie przejdę. Musimy wrócić na front, żeby kilka zdjęć sobie tam zrobić. Jest dość duży budynek, prawdopodobnie będziemy robić te zdjęcia z wyższej perspektywy. Jak to jest tam, tutaj. Zobaczymy. Czasowy. Okej, okej. Przestawię sobie. Jeszcze parking. Wychodzi gamoń.
Dobra, zobaczymy jeszcze od tej strony ulicy, czy coś tam można jeszcze zrobić. Fasada budynku. Mamy coś strzeliłem. Dobra. Zrobimy sobie tak. I jeszcze zrobimy sobie jedną fasowę na podejście. Jest okej. Ta strona. To jest słabo to wygląda. Dobra, to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Zapraszam na kolejny odcinek. Jeżeli interesuje Was podobna tematyka, obejrzyjcie resztę filmów na kanale i zapraszam na grupę na Facebooku. Grupa nazywa się Fotografujemy Nieruchomości.